Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Szanowni Państwo, mieszkańcy powiatu zawierciańskiego, niech ten świąteczny czas będzie pełen dobrych myśli, życzliwości, rodzinnego ciepła, pozbawiony pośpiechu, trosk i zmartwień.
Niech przychodząca na świat Boża Dziecina stanie się źródłem nadziei, siły oraz pociechy, a magiczna moc wigilijnego wieczoru napełni wasze domy harmonią, blaskiem i miłością.
Życzymy Państwu dużo zdrowia, radości, nieustającego poczucia bezpieczeństwa i pokoju, który w ostatnim czasie nabiera całkiem nowego znaczenia.
Niech nowy rok przyniesie spełnienie planów, zamierzeń, będzie dla Państwa szczęśliwy i pomyślny, jak również dla całego naszego powiatu.
Niechaj ten nadchodzący, nowy, dwa tysiące dwudziesty piąty rok niesie ze sobą wiarę, nadzieję, ludzką życzliwość i dostatek.
Oraz będzie pełen pozytywnych emocji, miłości i pokoju na świecie.
Życzymy Państwu wesołych świąt oraz do siego roku. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.